Daj trochę głośniej. 2024, elo. Raz, raz, ej. Pokazuję, mam słabości, na szczęście coraz rzadziej. Alkohol odstawiony, nie idzie rozum w parze, często to powraca. Obym wygrał to starcie, noga się podwinie, u bliskich ciągłe wsparcie. Jak nie mam racji, dziękuję za poparcie. Zdarza się pobłądzić, przepraszam, przecież znasz mnie. Teraz ciągle myślę, zastanawiam się nad sensem, którędy iść do celu, aby być lepszym.
W końcu pójdę przed siebie, nie będę się odwracał. Wypierdolę problemy, wszystkie w kosmos jak NASA. W świecie obłudy ściemy, nie jeden się zaraża. Tylko głuchy i ślepy tego tu nie zauważa. Puszczam solo jak hada, wychowanek z ulicy. Zaciskając tu pasa, podążam w miejskiej dziczy. Ktoś był jak brat, dziś jak kat już jest niczym. Każdy ból trzymam w sobie, bo i tak nikt go nie słyszy. Nie, zegar tyka, życie odlicza. Sumienie podpowiada, weź się nigdy nie przyzwyczaj do ludzi przede wszystkim, bo mają taką wadę, że pośród pięknych barw kurwa wybierają zdradę. Ty wiesz to na dokładę, nie jestem tego częścią. Wiele chcę zapomnieć, temu spalam się amnezją. W głowie wiele spraw, nie oczyści ich domestos. Lecę wciąż świat, zaciśniętą pięścią.
Wjazd w beat, jest morda uśmiechnięta. Ciągłe pokusy, więc w łapę biorę skręta. Zajaweczka dobra, bicik napierdala. Jak masz dla kogo, to lepiej się postaraj. Nie będę się wymądrzał, bo droga nie tędy. Ale za mną kurwa wciąż te same błędy. Teraz poprawka na wszystko dookoła. Wychowany na wartościach życia stara szkoła.
Szczerość za szczerość, daję szacunek, oddaję siebie wszystko, jeśli też tak to czujesz. Kiedyś coś knujesz, za plecami odradzam, życie zweryfikuje, pamiętaj, że karma wraca. Drogi swej nie skracam, drogi wyboiste, łatwo się nie poddam i jak banka nie prysnę. Dla mnie oczywiste, przed siebie idę stale, co ważne o tym myślę, Bóg wie co będzie mi dane.
Dexter. Dexter.